Cześć, witamy Was w kolejnym Student News.
Dzisiejsze wydanie poprowadzą Justyna Kocur.
I Rafał Heda. Tym razem przygotowaliśmy dla Was m.in. 11 listopada świętujemy inaczej
Jak napisać dobre CV?
oraz Halloween po polsku, czyli jak studenci obchodzili dziady.
Zbliżający się remont ulicy Curie-Słodowskiej dotknie wszystkich, a zwłaszcza mieszkańców Wittigowa. Zapowiadamy cykl reportaży na ten temat.
Dla mieszkańców miasta i studentów szykuje się istny Armagedon. Dlaczego? Czeka nas bowiem remont ulicy Curie-Słodowskiej na odcinku od ulicy Norwida do mostu Zwierzynieckiego. Jak będzie zorganizowany ruch? Jak studenci będą docierać z Wittigowa na kampus główny i z powrotem? Wątpliwości jest wiele. A choć remont ma ruszyć jeszcze w listopadzie, więcej jest pytań niż odpowiedzi ze strony miejskich urzędników. Będziemy się sprawie remontu pilnie przyglądać.
Zastanawiające jest, dlaczego remont rozpocznie się właśnie teraz, a nie w miesiącach, kiedy studentów w mieście jest mniej. Ale zmieniamy temat.
Zbliża się 11 listopada. Nie wszyscy pójdą na oficjalne uroczystości. Proponujemy Wam, jak spędzić ten dzień patriotycznie, ale jednocześnie na luzie.
Biegi niepodległości, koncerty, a nawet klubowe imprezy. Właśnie w takich wydarzeniach młodzi ludzie chcą uczestniczyć 11 listopada. Sprawdzamy dla Was, gdzie we Wrocławiu można spędzić święto niepodległości. O tym, że patriotyzm nie traci dziś na wartości, będziemy mogli przekonać się w Centrum Kultury Agora.
Zapraszamy wszystkich chętnych do Centrum Kultury Agora, do wspólnych obchodów Narodowego Święta Niepodległości. W programie koncerty, popisy, warsztaty plastyczne, warsztaty muzyczne, degustacja grochówki prosto z kotła.
A czym właściwie jest współczesny patriotyzm?
Są to wszystkie nasze działania, niekoniecznie bohaterskie, niekoniecznie oparte na wielkich słowach, ale wszystkie działania, które w nas wyzwalają postawy obywatelskie.
Zespół Kult, którego utwory stały się już hymnami narodowymi, zagra podczas drugiego dnia konfrontacji rockowych. Natomiast organizatorzy imprez klubowych zapraszają do zabawy w biało-czerwonych barwach.
W naszym klubie postanowiliśmy zorganizować specjalną imprezę dla wszystkich, którzy kochają Polskę, którzy czują się patriotami i mogą do nas wpaść za darmo. Dla każdego, który przyjdzie ubrany w sposób, nie wiem, rzucający się w oczy, patriotyczny, z orzełkiem, czapce w koszulce, dostanie drinka gratis.
Dla tych, którzy obchodom chcą nadać jednak wymiar historyczny, zespół tańca dawnego Serenissima Wratislavia organizuje Bal Niepodległości.
Bal będzie wyglądał w ten sposób, że prowadzący będzie pokazywał kroki taneczne I będzie w trakcie trwania imprezy moderował całość. Także nie są wymagane żadne specjalne umiejętności taneczne.
11 listopada, jak obchodzić ten dzień? Na baczność? A może spontanicznie? Msze, pochody, co roku uroczystości wyglądają naprawdę tak samo. A przecież powinniśmy być dumni z naszego sukcesu narodowego. Nie możemy obchodzić tego dnia troszkę radośniej?
A ty już wiesz, jak spędzisz ten dzień?
Idę z kamerą na studencki koncert pieśni patriotycznych. Zobaczycie, że nie będzie nudno.
Nudno nie było też w klubie bajer, gdzie zamiast amerykańskiego Halloween organizatorzy urządzili zabawę w dziadowskim stylu.
Nie świętuję nigdy Halloween. Uważam, że za bardzo się staramy wzorować się na Ameryce.
Dynie i tak dalej, no ale czym Halloween się charakteryzuje?
To jest wymysł amerykański, my mamy bardzo ładne, tradycyjne święta.
No właśnie, na przykład
dziady.
Specjalnie na imprezę Dziady, czyli Halloween po polsku, klub zmieni się do Poznania, zawisną setki pajęczyn, pająków i innych dziadowskich dekoracji. Każdy znajdzie coś dla siebie, zarówno fani klasycznego Halloween, jak i ci, którzy liczą na coś nowego.
Halloween po dziadowsku, czyli wyjście naprzeciw zwolennikom oraz przeciwnikom amerykańskich tradycji goszczących w naszym polskim kraju. Niewyobrażalne połączenie świetliste dynie czy głucho wszędzie, ciemno wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Bo odmienne poglądy lepiej kiedy ludzi łączą niż dzielą. Na przykład wspólną zabawą, o którą po raz kolejny zadbał studencki klub bajer.
Zabawa zabawą, ale pracować trzeba. Tylko najpierw trzeba pracę znaleźć. Jak napisać dobre CV, sprawdzała Natalia Klimecka.
Kogo szukają pracodawcy i czy tradycyjne CV to już przeżytek? Na takie pytania odpowiadali specjaliści podczas dnia z Pracuj.pl. Uczestnicy akcji zorganizowanej przez Biuro Karier Politechniki Wrocławskiej otrzymywali darmowe przewodniki pracodawcy oraz mieli możliwość skonsultowania swoich dokumentów aplikacyjnych. O co pytali?
Chcę zapytać o formę, tak? Zauważyłem, że teraz forma niekoniecznie takie białe CV, które składają setki osób, wszystkie wyglądają tak samo, niekoniecznie może być odpowiednie.
Dobre CV powinno zawierać podstawowe dane kontaktowe oraz informacje o naszym doświadczeniu i edukacji. Ale na co pracodawcy zwracają szczególną uwagę?
Ważnym elementem CV jest dopasowanie do konkretnej oferty. Jeżeli pracodawca wystawia konkretną ofertę pracy, to warto, żeby CV było odpowiedzią na tą ofertę i na te rzeczy, które znajdują się w konkretnym ogłoszeniu.
Aby zdobyć pracę marzeń, musimy przekonać do siebie pracodawcę. Ważną rolę odgrywa w tym list motywacyjny.
Często z listu motywacyjnego wynikają dodatkowe informacje, których na przykład zabrakło w CV albo na których nie było miejsca w CV. Mówi też o naszych kompetencjach, na przykład językowych.
Zdaniem pracodawców tradycyjne CV to już przeżytek. Należy zadbać więc o nowoczesną formę, dodać grafikę i nie zapominać o aktualnym zdjęciu. Czym grozi szablonowe CV?
Jeżeli ono jest czarno-białe, nudne, standardowe, szablonowe, to nie zachęca do tego, żeby zaprosić kandydata do drugiego etapu rekrutacji.
Obecnie na rynku pracy modne staje się przygotowywanie wideo CV. Czy taka forma zawsze się sprawdza?
Na stanowiska inżynierskie, gdzie typowo liczy się dokładność, pewien sposób ułożenia wszystkiego, na pewno lepiej jest wysłać CV standardowe, a na pewno nie w takiej bardzo nowoczesnej formie.
Wideo CV, teledysk, blog, a zamiast tradycyjnego listu motywacyjnego komiks. Kreatywność się opłaca, ale należy pamiętać, że za atrakcyjną formą muszą stać równie bogate treści. Dla Student News Natalia Klimecka.
Macie problem z wykładowcą, za niskie stypendium, a może bracia Erasmusi zakłócają Wam ciszę nocną? Te i inne pytania możecie zadać rektorowi Politechniki Wrocławskiej. Studenci PWr, tak jak wszyscy Polacy, lubią ponarzekać. Kiedy mają jakiś problem na uczelni, często wolą hejtować w internecie, zamiast szukać rozwiązania problemu lub zadać odpowiednie pytanie odpowiedniej osobie. Umożliwimy im to już po raz czwarty w kolejnej edycji Sprawa dla Rektora.
Nowy rok akademicki to nowe wyzwania, to również nowe sprawy, które się pojawiły, zwłaszcza jeżeli chodzi o infrastrukturę. 15 listopada damy do użytkowania strefę kultury studenckiej. No i ja jestem ciekaw pomysłów, jakie mają studenci, jak tą strefę zagospodarować, co tam będzie się działo. I myślę, że to jest takie z kluczowych wyzwań, które będzie przedmiotem chyba dyskusji.
Z pewnością padnie więc pytanie, dlaczego w SKS nie będzie można napić się piwa, bo o tym, że z parkowaniem na kampusie jest ciężko i co zrobić, kiedy student czuje się niesprawiedliwie oceniany, mówiliśmy w poprzednich wydaniach.
Niektórzy studenci właśnie jak robimy sondy, trochę boją się zadawać pytań. Coś, co chciałabyś zmienić na Politechnice, coś, co ci się nie podoba?
W Politechnice? Nie, raczej nie.
Mógłby pan rektor w kilku słowach zachęcić ich do zadawania tych pytań?
Tak, rektor jest taki zły, gryzący, prawda, odstraszający, więc, ale myślę, że którzy mnie znają, powinni rzeczywiście nie bać się, powinni zadawać pytania, zadawać pytania trudne, bo w końcu jak można zarządzać taką uczelnią, jaką jest Politechnika, jeżeli się nie ma informacji. Trzeba mieć przede wszystkim informacje i te dobre to są mniej istotne, ważniejsze są informacje, gdy coś nie działa, ktoś szwankuje, więc wtedy można rzeczywiście podjąć odpowiednie działania i zachęcam do zadawania pytań, wygłaszania wątpliwości, bo nie ma złych pytań, są tylko nieodpowiedzialne odpowiedzi.
Chciałbyś się o coś zapytać naszego rektora?
Tak, dlaczego tutaj w C13 jest tak niekomfortowo?
Niewygodne pytania do rektora przesyłajcie na nasz adres redakcja@styk pwr wroc.pl.
A my życzymy Wam komfortowego, długiego weekendu. Do zobaczenia.